Skarb jest w tobie. <clears throat> Skarb jest w nas. I Bóg usuwa grzech, usuwa śmierć przez krzyż. I <clears throat> co robi dalej? Dalej chce usunąć kolejną przeszkodę. Jak jesteśmy nowonarodzeni, daje nam nowe serce. Amen. Ale dalej On chce się dostać do tego nowego serca właśnie. Ze swoją miłością. Taki jest dobry Bóg. Ale dalej jest przeszkoda <clears throat> nasza dusza. Nasza dusza jest przeszkodą. A konkretnie nasze własne ja, które ma być ukrzyżowane, tak? Dlatego ważne jest to, by to było ukrzyżowane, by to było skruszone. Bardzo ważną, jedną z najważniejszych rzeczy dla mnie jest skruszenie naszego zewnętrznego człowieka, tak zwanego, naszego ja, naszego ego w skrócie w duszy. Poburzenie tego wszystkiego, też powyrywanie pewnych rzeczy, bo tam pisze, że, bo to jest trochę tak, jakbyś miał dwa domy i jeden budujesz, tak, znosisz to, co pisze w Słowie Bożym, że niech fundament jest Jezus Chrystus i budujemy. Ale to z drugiej strony też jest pewien sposób, jak to się mówi po fachowemu, niszczenie tego starego budynku. Tego budynku, w którym żył stary człowiek, <clears throat> czyli jego systemu zachowań, <clears throat> poglądów, reagowania, emocji różnych, <clears throat> parowni tak zwanych. Czyli to ma być wykorzeniane, mówi słowo, wykorzeniane i to o tym pisze w Kaznodziei Salomona, że jest czas burzenia i czas budowania i to są te dwa domy. Czas zasadzania tych nowych rzeczy, wznoszenia tego budynku <clears throat> i czas <clears throat> wyrywania tego, co zasadzono, czyli to, co zasiał po prostu w duszy naszej stary człowiek, tak, który nie żyje. On zostawił po sobie po prostu chałupę, którą trzeba zdemontować, o, coś tak jak mówi. Rozwalić, zdemontować, powyrywać, poburzyć. By ten nowy dom, bo te dwa domy ze sobą nie ostaną się, królestwo nie ostanie się wtedy. Dwa domy są ze sobą skłócone, tak? I tamten też będzie przyciągał różne jakby demoniczne rzeczy, jak będziemy w to wierzyli i tam żyli tym starym domem po starym człowieku. Natomiast jak on będzie rozwalany, wykorzeniany, burzony, <clears throat> normalnie od fundamentów wszystko, bo ten stary człowiek, mówię, już go nie ma, już się wyniósł, umarł, to my też będziemy coraz bardziej żyli w Bożej obecności, bo ten dom, zobaczmy, że jak jest fundament, to jak masz ściany, dach i tak dalej, te okna, to będziesz mógł więcej kumulować Bożej obecności, wierzę. Będziesz bardziej mógł żyć w obecności Bożej, z aniołami, przede wszystkim z miłością Boga przede wszystkim, która właśnie chce dojść do tego, bo tak to wszystko przecieka, trochę tam, trochę tu, przepis za przepisem i tak dalej. I to się nie ostoi, dlatego musi być z jednej strony budowanie nowego domu, <clears throat> ale z drugiej strony mamy różne czasy. Czasy zawsze dotyczą serca w ogóle naszego życia, naszego serca, naszego wnętrza i to ma być burzone. Jest czas, że burzenia. Możesz nie czuć, że teraz Bóg w ogóle coś buduje w tobie, ale <clears throat> będziesz czuł, Może nawet, że diabeł cię atakuje, ale to nie, często w ogóle to nie jest tak. To Bóg burzy stare rzeczy. No idź tam, Kairos, idź. Burzy stare rzeczy, z którymi stary człowiek się, nasza dusza się związała i możemy mówić, że Bóg nas uderza. Tak, On właśnie w to uderza, a później leczy. Bóg jest fenomenem w ogóle w tych rzeczach. Jest mądrością po prostu no, niezmierzoną. Więc trzeba to rozumieć przez Ducha Świętego. Bo nie można dwóm panom służyć. Rozdwojone po prostu się nie ostoi. Wtedy, jak jest to coraz bardziej burzone, to coraz bardziej my nagle czasami przeżywamy bardziej Boga, przeżywamy bardziej Jego miłość. No bo tam coś zostało wykorzenione z naszej duszy, jakaś warownia upadła, jakieś coś. Bo warownia broni duszy, te rzeczy, ten stary budynek, on broni dostępu w obszarach naszej duszy, umysłu, duszy, woli, emocji. Więc tam to bardzo jest ważne, żeby to burzyć, bo to daje przestrzeń na przyjęcie Bożej rzeczy, Bożej miłości, Bożej obecności, tak? Bo to chodzi o tą właśnie zbawioną duszę, ten dom. To jest ta dusza. Cel wiary, zbawienie duszy. Twój duch zbawiony, zbawienie duszy. I właśnie najważniejszą rzeczą jest taką, żeby właśnie Bóg chce burzyć nasze ja, burzy to, mówię, co od razu opisałem, by On właśnie, ten nowy budynek, nowy człowiek, nowe drzewo, dobre drzewo, by On mógł dostać się do serca naszego. Bo często my mówimy, że nie doświadczamy, tylko wierzymy w tą miłość, ale mało ją przeżywamy, doświadczamy. No przez wiarę to jest fundament, ale Bóg jest dostępny całkowicie, on chce się doświadczyć, o tym mówiłem. Smak, zapach, dotyk duchowy, mówię, te rzeczy są w Bogu. Ujrzeć, usłyszeć. Więc Bóg się zrobi całkowicie dostępny w Chrystusie Jezusie. I to jest pełnia, te 5 darów służb, 5 zmysłów. I dlatego tak jest, bo jeszcze musi Bóg poburzyć rzeczy. Czyli jest jakiś mur, to własne ja jest murem, tu jest własne ja, a tu jest powiedzmy serce nowe. To jest murem. I Bóg się nie może tam dostać, tylko takie przesmyki, promienie do tego światła i czasami je czujemy, ale tutaj. Bo chodzi o to, że Boga też czuć, w duszy czuć. Nie tylko wierzyć, ale czuć. Nie opieramy się na tym, że czujemy, ale wiesz, jak masz żonę, to tylko przez wiarę z nią żyjesz? Czy masz z nią intymność, bierzesz ją na kolację i z wami są różne poziomy miłości, erotyki i tak dalej. Tak samo jest z Bogiem w relacji, w więzi z Bogiem. I o milion razy bardziej ekscytująco. Więc Bóg, bo to prześwituje te mury. Bóg mówi, że ustawicznie mam te mury przed sobą w swoim słowie. On widzi te mury i On będzie je burzył. Tylko pozwól Duchowi Świętemu poddać się, bo On to kruszył. <laughs> I często nie musimy się więcej modlić, tylko dać Bogu zburzyć, wyczuć ten czas i poddać się temu, żeby On to burzył. I tu jest to serce. I wtedy przyjmujemy o wiele bardziej tej miłości, bo tak to tylko mówię, takie promienie z zamurów tylko dochodzą do nas. I mówimy mało i tęsknimy, wzdychamy, tak? To jest ten plan Boga w ogóle cały, więc się nie przejmuj, nie zniechęcaj się niczym. Sorry. Bóg tak dotrze z tym.
Dotrze. Dotrze. I wiecie, bo miłość Boża jest najważniejsza, najwyższa, jest czymś, co leczy w ogóle. Nasze serce uleczy, naszą duszę uleczy, w ogóle w niej będziemy funkcjonować, w niej w ogóle pójdziemy tak na tak zwany krzyż, przeżyjemy różne udręki, to w miłości Bożej jeszcze Pan był kamieniowany, wierzę, że nie czuł bólu też, jak mi brat mówił. To miłość Boża, miłość, która poszła na krzyż, Jezus był miłością, poszedł na krzyż. <clears throat> Tak dał dowód miłości. <clears throat> Że to nie jest tylko słowo i nie tylko przez wiarę. To jest fundament, że słowo i wiara, ale ona jest doświadczalna. Mówię, węch duchowy, zasmakowaliście Pana, doświadczaliście, czyli dotyk, tak, poczuć Boga. Bóg też ma duszę i serce, on może poczuć miłą woń. Tak, Bóg płakał, pisze w Starym Testamencie, wylewał łzy, tak, żałował całą duszą, z całej siły. Więc my jesteśmy na Jego obraz, więc to się wczuwamy w ogóle w więzi z Bogiem w ogóle. To jest nieskończoność różnych poziomów w ogóle. Po prostu jak dziecko. I ja wierzę, że jak Bóg się dostanie do tego serca już coraz bardziej, to my pobudzeni Jego miłością, bo nie budźcie miłości, póki sama nie zechce. Pobudzeni Jego miłością, to nie ma opcji, że ty się nie obudzisz do modlitwy. Czyli do bycia z Nim, do odwzajemnienia, wiesz, jak dziewczyna cię kocha cały czas i to w końcu ty zaczynasz też ją kochać. I to jest w wolności tak, jak czujesz. Nie masz schematów w tym, o to chodzi. Każdy ma inaczej i to jest piękne. I to jest ciało Chrystusa w ogóle w tej miłości, które się właśnie, bo no, to przez całe ciało tam jest, to jest niewyobrażalne, co musi być. No i do modlitwy, bo <clears throat> w całej Biblii jest modlitwa, jest pokazana <clears throat> przede wszystkim jak Mojżesz, ten prawowzór Jezusa, tak? Taki przykład powiedzmy. Jaki Mojżesz miał spotkanie na modlitwie, 40 dni, jaśniało jego oblicze, chwała, on tam nasiąkał chwałą Bożą. On miał prawdziwe, realne spotkanie z Bogiem na modlitwie. To samo miał Jezus, mówię, odbicie to jest takie Mojżesz. Jezus wchodził i tam on spotykał się z chwałą na tej górze przemienienia. On tam, ja wierzę, że tam jest to raz opisane, ale on miał te noce, to była po prostu <clears throat> spotykanie się z Bożą chwałą. <clears throat> Tam już nie był człowiek, tam był Bóg po prostu. I modlitwa pokazana jest, że Kościół i my w osobistej komorze ukrytej, właśnie żeby rezygnować z rzeczy różnych tego świata i w ogóle swojego ja, na rzecz miejsca ukrytego i szukania miejsca ukrytego i szukania Boga samemu. I później wierzę z Kościołem codziennie, Kościół, który się modli, <clears throat> to jest Kościół, który będzie żył w chwale, gdzie Bóg będzie objawiał swoją chwałę. Nie raz na tydzień, nie ten, ale codziennie, wiecie, w dużej ilości czasu. Takie serca pragnące, bo wtedy Bóg objawia swoją chwałę i to jest pokazane w Biblii. Dawid potem życie modlitewne. Paweł się modlił więcej na językach. Piotr na pewno też się dużo modlił. Przede wszystkim Jezus to pokazał i w ogóle jakbyśmy badali, to wszyscy byli, to byli ludzie w modlitwie. Modlitwa, spotykanie z Bogiem na tej górze, czyli nasze serce nowe.
Tak? I ten, mówię, ta miłość Boża dochodzi i ty rezygnujesz z rzeczy na rzecz modlitwy, bo bez modlitwy się nic nie stanie. Jezus jako człowiek nic by nie zrobił, gdyby się nie modlił w nocy. Gdyby nie był z Bogiem tam. Gdyby on tam nie przyjął tej chwały, nie widział chwały, jakby przemieniał się. Badaj to, jak ty chcesz. Nic by się nie stało bez modlitwy. Jak Kościół się modli, to przychodzi Boże poruszenie, Boża chwała, Boża obecność i Bóg czyni cuda, znaki i działa w ogóle. To jest jakby tlen dla Kościoła. Jak człowiek nie oddycha, to umiera. Modlitwa jest jak oddech się mówi. Więc jakby tu jest pokazane, że Jezus, tam jest napisane, że On się przemienił, jego szaty lśniały, tak? Mojżesza twarz też jaśniała chwałą, Jezus też tam jaśniał chwałą. On w ogóle, modlitwa, komora nasza ukryta, osobista, ona dla mnie polega na tym, że ty tam spotykasz się z Bogiem prawdziwie i z Jego chwałą. I Kościół później, wszyscy mają te ukryte miejsca i razem wszyscy spotykamy się codziennie też na modlitwie takiej, gdzie Bóg manifestuje się. Po prostu w chwale, po prostu. I tam właśnie miejsce naszej komory osobistej to jest miejsce naszej przemiany z chwały w chwałę i później Kościołem razem też jest miejsce naszej przemiany z chwały w chwałę. I dopiero za tym idą później różne wskazówki od Boga, jak działać. To Bóg, już trzeba pozwolić Bogu działać przez nas, bo my tu niewiele zdziałamy. Jeśli my jesteśmy poddani, mamy to ukryte miejsce i z Kościołem, to rzeczy zaczną się dziać, bo Bóg będzie działał przez nas. My tu niewiele jakby będziemy robić. Otworzysz dwa razy usta jak Piotr i będą ludzie się nawracać, bo Bóg będzie trząsł ziemią po prostu. Bóg może wszystko, tylko Jego trzeba się udostępnić. On musi dotrzeć do tego naszego serca i później, tak jak mówię, my sami też zapragniemy Jego coraz bardziej i będziemy rezygnować z rzeczy na miejsce ukryte. Czyli rezygnuję się z tego, z tego, idę i będę sobie siedział w miejscu ukrytym, w ciszy z Bogiem, będę z Nim sobie rozmawiał w sercu tak, jak ja po swojemu chcę. I tak będę budował swoją relację, swoją więź z Bogiem i później wiesz, że Bóg mnie też postawi z ludźmi, którzy tak mają i będziemy razem codziennie wzywać Boga gdzieś w jakimś miejscu czy gdzieś. I tak będziemy w ogóle Boga szukać, Jego prowadzenia też, tak? Przede wszystkim Ducha Świętego. I to jest ważne, to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jaką jest w skrócie modlitwa. Moja i twoja z Bogiem. Więź, którą masz z Bogiem. Więź, nie relacja, więź. Gdzie emocjonalnie jesteś też związany z Duchem Świętym, gdzie po prostu znasz Jego głos, poznajesz tą właśnie Jego wolę. To się dzieje na komorze, tak? Ujrzymy Jego chwałę. To się dzieje na komorze. Smakujemy Go, dotykamy, mamy węch też duchowy, bo to jest miła woń. Nie tylko przez wiarę sucho religijnie, ale da się tego wszystkiego doświadczać, bo Bóg jest doświadczalny. I to przecież, że Bóg jest poznawalny, doświadczalny, przy tym bardziej właśnie otwiera to nasze serce i kochamy Go jeszcze bardziej, jak jest ta miłość odwzajemniona, tak?
Więc mówię, że <clears throat> skruszyć się dać Bogu, bo jak ta miłość nie może więcej nawet działać, tylko poddać się, ukorzyć się, żeby Bóg mógł kruszyć te przeszkody, które często myślimy, że to my jesteśmy, ale to nie, daj to Bogu złamać. To może boleć, bo ty myślisz, że to coś się dzieje. Daj to złamać Bogu. Możesz się czuć jak po prostu malutki, jak proszek, jak nikt w ogóle, jak niczym. To dobrze, łamana jest pycha Jego, z którą tak się związaliśmy. I te wszystkie inne rzeczy w ogóle, wszystkie. I później zobaczysz, później nagle się obudzisz i mówisz, jak ja dziś doświadczam Bożej obecności. No bo zostało skruszone, jakieś drzwi zostały pokruszone, ten dom, o którym mówiłem, i Boża miłość jest. I wtedy, widzisz, nie da się nie odpowiedzieć, bo Bóg nie jest taki, że On chce, żebyś odpowiedział. On kocha cię. Miłość taka jest. Miłość taka jest. I ty pod wpływem tej miłości dopiero w wolności, zaznaczam, człowiek sam podejmie decyzję. Nie, że napisano. Twoje serce podejmie taką decyzję pod wpływem Bożej miłości, a zobaczysz później w Biblii, to faktycznie tak pisze. Tak działa Boża miłość. W wolności. Ona cię nie zmusza do niczego. Ona jest po prostu. Więc dajmy się Bogu kruszyć. Amen.